Dobra, to lecim z tematem. Drugi raz, teraz powinno wszystko być git. No to tak. Odpalamy sobie Audacity. Elegancko, cyk. Teraz sobie tutaj musimy jeszcze odpalić. Tu jakieś pliki z M P trzy. Wszystko trzeba przerobić na M P trzy, to wiadomo. Cyk. Na przykład to, cyk, T dwa. No i teraz jak masz elegancko T dwa, no to sobie tutaj najeżdżasz kursorem myszki, zaznaczasz cyk, edycja, kopiuj. I teraz tutaj sobie coś zaznaczasz, edycja, wklej. No i jeszcze na przykład jedno weźmiemy, zrobimy, to sobie weźmiemy na przykład to. No i teraz tak, ogólnie to to usuwasz, bo to już użyłeś tutaj. To masz to, to sobie to usuwasz tutaj tym X-em, cyk, i teraz masz to, sobie zaznaczasz, edycja, kopiuj, cyk, cyk, edycja, wklej. Pokaż, wszystko się zgadza, wszystko się zgadza, elegancko. No i teraz tak, no i ogólnie to potem sobie to usuwasz, cyk. No i teraz masz tutaj, widzisz takie, taką, takie, kurwa, nie wiem, no przecięcie, no powiedzmy, no to sobie zaznaczasz wszystko, elegancko. Wszystko, cyk. I tutaj masz granicę przecięcia i, kurde, i sobie klikasz połącz. No i masz cały jeden plik w sumie, nie? No ogólnie to jeszcze możesz się bawić, jakieś tu przecięcia i tak dalej. Jakby jakaś tam cisza była albo coś. A oczywiście tego nie robiłem, wylane w to. No, no i potem sobie zapisz projekt, zapisz projekt jako i sobie gdzieś tam zapisujesz. Potem jeszcze plik M P trzy musisz eksportować, bo on też chce. No i ogólnie to jak eksportujesz jako projekt na przykład na pulpit, to jeszcze powinieneś mieć taki plik. I ogólnie oddajesz trzema, z, z tymi trzema plikami. No i to tyle w sumie, nie? No to pozdrawiam Oliver i, i, i życzę powodzenia, nie? Siemanko.